A słuchaj, jeśli mogę zapytać, ty grasz tutaj z kimś, czy jesteś takim solo playerem?
No gramy tutaj, teraz obecnie w czwórkę jesteśmy.
W sensie, nie będę ci bił, spoko. Pytam się, czy ty z kimś grasz, czy sam tu grasz?
Właśnie jeden zaliczył zgon.
Tak, jestem z kimś, no jestem z kimś.
A, bo wiesz co, bo ja też właśnie jestem z kolegą i szukamy kogoś do stałej ekipy. Dzisiaj zbudowaliśmy pierwszą bramę, mamy tu pierwszą
Dobra, losowe.
Lanku, uważaj, bo łom wyciągnął.
bazę i szukamy kogoś.
Mhm. No wiesz co, no kurczę, no możemy się zgadać, no jak co, to możemy popykać sobie razem. Oła! Ty gnoju!
Mówiłem.
Możeście już pobrali.
Gdzie ja jest?
Czekaj, zaraz.
O!
Gonicie?
To Lanku do nas dołączy zaraz.
On tu nie wejdzie.
<laughs> Ten człowiek.
Kurwa, zabiłem go!
Dobrze! Zamknij drzwi!
Oj.
<coughs> Dawaj łom.
Rozejrzyj się.
Koniecznie.
On żyje, czy już nie?
O, to słabe respo, ale to gdzieś koło Lanka, on tu gdzieś zaczyna.
Nie.
O dobra, teraz nie żyje już. Oskuruj i poćwiartuj.
Tutaj to trudno powiedzieć.
Ty gnoju, ty!
Tutaj i lutuj.
Zabiłeś go?
No a jak?
<laughs>
Było nie zaczynać z Lankiem.
Ej, gdzie ty jest?
Co za lamus.
Chris?
Ja? Pomiędzy solniczkami a...
No, weź. Aha, dobra, tutaj. Dobra.
Co za zwierzę, kurde.